Witam serdecznie na mojej czwartej lekcji, w trakcie której poznamy pierwszą część choreograficzną złożoną z flap, shuffle, step i heel. Zaczynamy od lewej nogi uderzeniem flap. Bardzo ważne jest to, że idziemy po przekątnej, czyli przekątna z prawej strony z przodu i przekątna z lewej strony z tyłu. Uderzam flap, flap. Chodźcie ze mną. Okay. Ciężar ciała przenosi się, naciskam na step, tak? Spróbujmy prawą nogą. Przekątna z przodu w lewo i przekątna z tyłu w prawo. 5, 6, 7 i flap, flap, flap. Idę, idę. Naciskam. Bardzo dobrze. Spróbujmy teraz połowę formy zrobić od lewej nogi. Czyli mamy flap, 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 shuffle, step, heel. Tak? Spróbujmy samo przejście shuffle, step, heel. Uwaga. Shuffle, step, heel. 5, 6, 7 i shuffle, step, heel. 5, 6, 7 i shuffle, step, heel. I 5, 6, 7 i shuffle, step, heel. 5, 6, 7 i shuffle, step, heel. Podnoszę prawą nogę na heel. 5, 6, 7 i shuffle, step, heel. I 5, 6, 7 i.
Teraz połączmy wszystkie uderzenia razem. Czyli mam flap, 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 shuffle, step, heel. Uwaga. 5, 6, 7 i. I ostatni raz. Spróbujmy zrobić dokładnie to samo na prawą nogę. 5, 6, 7 i flap, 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 shuffle, step, heel. I 5, 6, 7 i flap, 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 shuffle, step, heel. Jeszcze dwa razy. W takim razie spróbujmy połączyć lewą nogę z prawą cały czas. 5, 6 i 5, 6, 7 i a raz. I prawa. I znowu lewa. Cały czas. I ostatni. Przejdźmy zatem do dalszej części, która będzie połową tego, co zrobiliśmy do tej pory. Czyli zobaczcie, uderzamy flap, shuffle, step, heel, flap, shuffle, step, heel, tak? Uwaga, lewa noga zaczyna, idziemy przez prawą i robimy cały czas wolno. 5, 6, 7 i flap, shuffle, step, heel, flap. Przekątna, bok. Przekątna, bok, dostawiam, przekątna, bok, dostawiam.
I ostatnie dwa razy. Dobrze. W takim razie mamy od lewej nogi dwie długie części, lewa, prawa i dwie krótkie części, lewa, prawa. Tak? Spróbujmy. 5, 6, 5, 6, 7 i przejście. Krótka. Spróbujmy jeszcze raz. 5, 6, 5, 6, 7 i a raz. Krótka. Ostatni raz. 6 i 5, 6, 7 i a raz. Krótka. Skończyłem na prawej nodze. Lewa noga jest w górze. I zobaczcie, zakończenie mamy takie. Shuffle, step, heel, shuffle, step, heel, shuffle, step, heel, shuffle, step, heel, stamp. Tak? I na stamp przenoszę ciężar ciała, tak? Jeszcze raz. 5, 6, 7 i shuffle, step, heel, shuffle, step, heel, shuffle, step, heel, shuffle, step, heel, stamp. Jeszcze raz. Zobaczmy, co się dzieje na końcu. Shuffle, step, heel, stamp, tak? Tika, taka, ta. Muszę uderzyć, czyli idę shuffle, step, heel, stamp. 5, 6, 7. 5, 6, 7 i shuffle, step, heel, stamp. I 5, 6, 7 i shuffle, step, heel, stamp. I 5, 6, 7 i shuffle, step, heel, stamp. 5, 6, 7 i shuffle, step, heel, stamp. Ok? Czyli sama końcówka. Shuffle, step, heel. 4 razy. Uwaga, od lewej nogi. 5, 6, 7 i. I 5, 6, 7 i.
I 5, 6, 7 i. I 5, 6, 7 i. Chciałbym, żebyście zwrócili szczególną uwagę na heel, żeby on zabrzmiał. Ok? I 5, 6, 7 i. I 5, 6, 7 i. W takim razie spróbujmy zrobić wolno całą formę bez muzyki od lewej nogi, czyli uderzam flap, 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 shuffle, step, heel, flap, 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 shuffle, step, heel, flap, shuffle, step, heel, flap, shuffle, step, heel, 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 stamp. Ok? Uwaga. 5, 6 i 5, 6, 7 i flap. Jeszcze raz wolno. 5, 6, 5, 6, 7 i a raz. W taki sposób właśnie wygląda początek naszej choreografii. Spróbujmy wykonać to dwa razy do swingowego bitu 120 beats per minute. Na chwilę obecną będziemy ćwiczyć przez najbliższe lekcje do bitu, a w pewnym momencie uruchomię piosenkę, co by nam się lepiej stepowało. Powodzenia! Lewa zaczyna. 5, 6, 5, 6, 7 i a raz. Jeszcze. 5, 6, 5, 6, 7 i Ostatni raz z nazwami. 6, 5, 6, 7 i flap, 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 shuffle, step, heel, flap, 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 shuffle, step, heel, flap, shuffle, step, heel, flap, shuffle, step, heel, shuffle, step, heel, shuffle, step, shuffle, step, heel, shuffle. Shuffle, step, heel, stamp. Jeszcze raz. 5, 6, 5, 6, 7. Bardzo dziękuję, że wzięliście udział w czwartej lekcji, na której poznaliście pierwszą część choreograficzną. Trenujcie ją, ponieważ na drugiej lekcji pokażę dalszy ciąg i będziemy próbować łączyć te dwie techniki razem ze sobą. Do zobaczenia na piątej lekcji.